Kochani, dziś jestem w, jest sobota, jestem w pracy. Yy, a propos, yy, wczoraj, piątego marca, minął rok, jak założyłam swój kanał. Dziękuję już Wam za czterysta pięćdziesiąt trzy wyświetlenia. Yy, bardzo mi miło. Dzisiaj jest w naszym zak- jestem w zakładzie, w którym prac- jestem nie sama, a z moją, koleża- z moją koleżanką. Yy, akurat w tej chwili jesteśmy na przerwie śniada- na śniadanku. Yy, mamy herbatkę. Yy, nasza szefowa jest w tej chwili na zakładzie czesze jakąś inną panią. Dziś yy, też ja i, i ja przejdę metamorfozę. Ostatni raz widzicie mnie w blond włosach. Um, niektórzy mm, mnie źle oceniają, ale nie, wiesz, nie biorę tego pod uwagę, mnie hejterstwo nie rusza. Jako fryzjerstwo jest też zawodem dla, tego, dla tych osób, którzy bardzo lubią czesać włosy, szczyt czy farbować. To jest podstawa, żeby kochać ten zawód. Jak i no, nie, nie każdy, z tego co wiem, lubi czesać te włosy. Ja na przykład od wieku dziewięciu lat już zaczynałam czesać włosy. A to mojej siostrze, a to mamie lub tacie. Zawsze kochałam te u-, robienie sobie włosów. I nadal je, i przez to poszłam w zawód fryzjera. Yy, ko-, podobają mi się też, podobają mi się podstawowe upięcia, takie jak ślub, ślubne między innymi. Yy, ja powiem tak, moja szefowa mnie już czesała dwa razy na, na wesela i wam powiem tyle, byłam zadowolona z każdej. E, pomimo tego, że pokazałam moją inspirację, jaką chcę na włosach, to i tak e, uczesała szefa to samo, tylko może troszeczkę inaczej. Ale bardzo mi się podobało, więc bardzo chciałam też e, zachęcić niektóre, niektóre dziewczyny, którą, które pragną e, pracować w tym zawodzie, żeby no nie, nie odpuszczały tego, tej chęci do pracy w tym zawodzie. Jest bardzo dobrym fakt, faktem. Ja już jestem już drugi rok się uczę, ale postępy są coraz większe. I to jest prawda. To jest to, co fryzjer wyczyni na włosach długich, tak jak ja. Wyczyniam bardzo dużo na nich. I E, no i już nie pamiętam, na czym skończyłam, ale wstawię wam, dodam wam parę za, za, do tego e, moje jedno zdjęcie, na którym jestem uczesana na, y, na wesele mojego wujka, to będę już w, sty-, w całej stylizacji jestem. E, I bardzo chciałabym, żebyście odebrali to dobrze. E, dla mnie hejt jest nieruszalny, mnie hejt nie rusza, ale nie lubię też, jak ludzie hejtują innych. E, to jest y, świat jest teraz jaki jest. Przyszło, przyszła nam już pan, przyszła pandemia, musimy dostosować się powinni ludzie tak do maseczek, do odstępu. Powinniśmy się dostosować do wszystkiego. My też, no wiadomo, w maseczkach musimy kursować przy kliencie czy bez. Ale jak klienta nie ma w zakładzie, możecie wziąć, yy, odchylić trochę sobie tą maseczkę. Ale pamiętajcie, przy kliencie za- zakrywajmy usta i nos, bo jeśli, musimy do, do, dostosować się do tego wszystkiego. Nie róbmy pochopnych rzeczy. Wszystko może się zmienić. No, to jest... Kogo hejt ruszy, to ruszy, ale mnie nie. Mm, to jest na przykład tak jak jesteśmy teraz w, ty, w tych czasach, gdzie jest ta cała pandemia, ten koronawirus. Yy, ja współczuję tym dzieciom już, które już chodzą w okularach. Bardzo współczuję. Bo przez to uczę, siedzę przed laptopem i, i uczę się po osiem czy siedem godzin. Ja współczuję dzieciom. I to jest bardzo... To jest bardzo ciężkie, że te dzieci muszą chodzić w tych okularach. Bo tak już ministerstwo powiedziało, bo ileś tam dzieci już chodzi w okularach przez to, siedzenie, przez to zdalne nauczanie. Więc dostosowujmy się do tego, co, <laughs> co dzieje się w tej Polsce. Jak niektórzy też już wiedzą, albo i nie, ja lubię gotować. Gotowanie jest moją też pasją. W domu bardzo dużo gotuję. Wczoraj zrobiłam z moją mamą bardzo dobry bigos. To jest...
Bigos też jest bardzo pyszną potrawą. Niektórzy mogą nie lubić tego, ale niech spróbują raz. Też, jakby niektórzy, zapytajcie się niektórzy swoich babci czy mam, czy jak czy myły głowę w jajkach. Głowę... Głowę już? Głowę w jajkach myło się bardzo często, ale po myciu, my, jak myjąc jaj, głowę w jajku, możecie, yy, nie będziecie mieli upierżu, będziecie mieli włosy wzmocnione. Na długie włosy, takie jak ja, musiałam wykorzystać dwa lub trzy jajka. Musicie wykorzystać. Na krótsze włosy wystarczy wam tylko jedno jajko. Um, ja chcę myśleć, że jestem po właśnie też myciu jajkiem. E, to jest moja fryzura dzisiejsza w pracy, ale za chwilę będzie zmieniona moimi włoskami. E, to jest też takie, ja mam włosy, już wiele razy miałam farbowane czy rozjaśniane. I niektórzy mogą zobaczyć w moich poprzednich filmach. E, to jest też takie, trzeba też dobrze odżywiać te włosy. Nie, będę, powiem wam, powiem wam jedno, drogie dziewczyny też, do dziewczyn szczególnie się zwrócić. Jeśli macie długie włosy, przynajmniej powinniście ściąć, na przykład jak macie włosy za, do pasa czy za pas, ścinajcie przynajmniej tyle. Wtedy zrobią wam się włosy grubsze. Ale i stosujcie też po myciu, stosujcie odżywki czy serum. Yy, wodę. Wodę musicie dostosować do, przed, przed spłuknięciem, yy, przed umyciem włosów. Pamiętam, wczoraj yy, robiłam moje paznokcie. Yy, yy, tak, wczoraj je pomalowałam. Dzisiaj zrobię jeszcze następną warstwę w domku. O, dzisiaj już jest, dzisiaj jeszcze zostały mi za dwie godziny pracy. Z moją koleżanką pójdziemy na małą sesję zdjęciową do parku czy nawet i na tory. Więc możecie zdjęcia zobaczycie na moim Instagramie. E, Instagramie, więc Dorotka, Dorota Strózik.
Tylko pamiętajcie, zamknięte. E, wpadajcie do, do mnie na Instagrama. E, tam jest bardzo dużo postów też, ale na, na Instagramie niektórym ludziom już dziękuję za dwieście dziewięć obserwacji. Bardzo Wam dziękuję. Love. E, to jest dla mnie bardzo miłe. Więc tak, już dążę do końca. E, wpadajcie na mój kanał. Subskrybujcie. Chcę dobić jeszcze, jeszcze w tym do czerwca. Chcę dobić siedemset tysięcy, siedemset subskrypcji, wyświetleń. Jakieś subskrypcji też bym chciała bardzo dużo. E, jeśli pod tym filmem będzie e, pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę, nagram kolejnego vloga. Tym, tym razem z przygotowywaniem się na jakąś okazję lub coś innego. Dziękuję, kochani. Do widzenia. Pa, pa.